Cześć, witam serdecznie wszystkich na moim kanale w kolejnym odcinku. Proszę Państwa, przyszła do mnie długo oczekiwana paczka. Ostatnio w filmie podczas terenu opowiadałam Wam, że chciałabym zmienić e, kamerę sportową, żeby lepsze nagrania były w terenie. I oto paczka przyszła. Ostatecznie zdecydowałam się na kamerę od D J I. Jest to najnowszy model D J I Osmo Action cztery. Jest to kamerka sportowa, jak widzicie. Ona jest generalnie bardzo podobna do GoPro, ale mi zależało na tym, żeby on miał obiektyw dosyć jasny. E, I tutaj obiektyw jest, e, dwa przecinek osiem przysłona, więc naprawdę ujęcia wieczorem czy też w nocy wyglądają naprawdę spoko. E, zobaczymy, oczywiście nagrywa w cztery K, stu dwudziestu klatkach, ma bardzo dobrą stabilizację i obraz szerokokątny, taki jak, jaki bym chciała. Oczywiście dzisiaj sobie tą kamerką nagramy, więc wstęp macie taki, pokażę Wam, jak ona wygląda i potem pojedziemy do stajni i sobie cały odcinek właśnie tą kamerką nagramy i Wy ocenicie, e, czy Wam się podoba jakoś, czy się nie podoba. Zależało na tym, żeby ona nie zamarzała i nie wyłączała się, gdy będzie zimno po prostu, bo GoPro ósemkę, którą miałam wcześniej, ona wystarczyła, że ją, e, odpalicie i ona się na mrozie od razu już wyłączała. I to mnie trochę wkurzało, bo nie mogłam nagrywać, wiecie, rajdów ani terenów w czasie zimy, no bo się nie dało i musiałam wtedy telefonem nagrywać. I zobaczymy, jak ta kamerka się spisze właśnie na mrozach. Matka, która musi tutaj, e, wycofać. No super. Zobaczymy, jak tam kunie. Babcia jeszcze jabłka dała im. Będą zadowoleni. Także luzik, już się nie mogę doczekać, aż ich, proszę Państwa, wykąpię porządnie. To będzie, e, mój plan na życie. Odliczanie do kąpieli koni. Kto odlicza ze mną? <laughs> No, stoją i się patrzą. Patrz, jak w ogóle psinek dostała swoje łoże. Psinek dostała swoje łoże. Poczekaj, no. Jeszcze nie. No teraz hop. Pięknie to zrobiłaś. Aj, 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 aj. Teraz przynajmniej ma mięciutko i tutaj ładnie, więc super. Aha, czy ja jabłka teraz gniotłam? Nie, dobra, są. Są jabłka. Jabłka. Dzień dobry, Lulku, zobacz co mam. A, widzisz, nie wszystko, nie wszystko. Oczywiście, że nie wszystko im dam, co wy. No zobaczmy, czy haki mu zabierze. Nie, ale już szła, już szła do tego jabłka. No super, wy to jesteście udani.
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I, I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down. Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. And I, I really
Witam się Państwa w kolejnym dniu. W kolejnym dniu, ale w tym samym miejscu. I dzisiaj pojedziemy sobie w teren. E, Hakamadę sobie już wyczyściłam. Czeka jedząc sianko. Wilbuś tutaj przyszedł, bo chcę wam pokazać, Wilbuś i ja, co przyszło od AnnSquad ze sklepu AnnSquad. Paczuszka. Tajemnicza paczuszka. No Wilbur już patrzy, jak coś, jak ktoś jedzie, to on od razu. Tak, zobacz. Coś dla ciebie tutaj będzie, Wilbusiu. Tak przez pastuch będziesz, tak? Otwierał? Dobrze. Będziesz przez pastuch otwierał, tak w ogóle, żebyście wiedzieli, podpięty mam mikrofon do Action cztery, a więc będzie mnie o wiele lepiej słychać i jestem ciekawa, jak podczas terenu to będzie, ja pierdziu. Pierwsza rzecz, Wilbuś. Aha, Wilbuś poszedł, akurat jak odpakowałam. Pierwsza rzecz to jest kantar różowy. Różowy kantar, taki pozłacany, z fajnym, wielkim logiem AnnSquad. Nie wiem, czy to widać na akurat tej kamerze, ale mam nadzieję, że tak. Dobra, odpakujemy sobie, bo już, już się nie mogę doczekać. Uhuhu! Pięknie! Dobra. Okej. Ciekawe, jak będzie wyglądać na Hakamadzie. Tutaj też te paski policzkowe są brokatowe. No i co? I super. Zaraz przymierzymy Hakamadzie. Dzisiaj pojadę sobie w tym kantarku, z racji tego, że wiedziałam, co, co tutaj będzie w tej paczce, ale ponoć jakaś jedna rzecz jest dodatkowa, więc zaraz zobaczymy, o co chodzi. Kolor niebieski i to jeszcze taki piękny, błękitny.
Czekajcie, bo nie chcę was zagłuszać, bo tu pewnie... Co to było? Ta by mi zleciała. No bo... Dobrze, o, Hakamana przyszła na niebieski, tak? Tylko ty masz różowy haki. Pięknie, no nie, no Wilbuś, zobacz, jaki będziesz przystojny. Wilbusiu. No tak, zobacz. No idealnie. No, Wilbuś już zadowolony, zaraz by go ochrzcił, zaraz będzie się w nim tarzał na pewno. Jest to ogólnie nowość od AnnSquad, więc możecie wbijać i pamiętajcie o moim kodzie, bo macie z moim kodem WEWI minus dziesięć procent zniżki na cały asortyment, więc warto. Takie karta-, kantarki, mua. Jeszcze jest chyba bodajże taki, e, jasny, coś taki beżowy, albo taki jasny brąz, coś takiego. I ciemny zielony, o, ciemny z jasnym zielonym, tak właśnie, dokładnie. O kurde, już widzę, że tutaj coś jest ekstra, proszę Państwa. <laughs> Tym razem coś dla mnie. I tutaj, no nie spodziewałam się tego. Dostałam bluzę w kolorze brązowym, czyli w moim ulubionym kolorze, jeśli chodzi o jeździeckie rzeczy takie, wiecie, ze skóry. To idealnie będzie pasować do moich bryczesów ta bluza. Ale jaja, zobacz, Haki, zobacz. Bluzę dostałam, no. Taka ładna, patrz, prawie jak ty. No. <laughs> Jak się boi pastucha przy okazji. Nie no, piękne. Te bluzy to ja zawsze będę chwalić, bo te bluzy są fajnej jakości i macie mnóstwo kolorów do wyboru. Także serdecznie polecam i odsyłam na sklep AnnSquad, a ja serdecznie dziękuję za tą paczuszkę. Będę nosić na pewno. Nawet ją sobie teraz chyba ubiorę, wiecie? Trzasnę sobie, zrobimy taki odcinek AnnSquad. Teraz mam tryb szerokokątny, więc troszkę może go zniekształci Wilbusia. Ale tak pięknie się świeci kantarek. Wilbuś, no po prostu, zobacz, jesteś teraz princeska. No, ładnie, ładnie. Jak ten kantar śni na słońcu. Nie wiem, czy to widzicie, ale to jest niesamowite, pięknie. Pięknie wygląda Szaki. Dobra, spróbuję podpiąć dzisiaj wodzę do tego kantara. Zaraz ją osiodłam. O kurde, ale ją teraz zniekształciło. Uuu. I zobaczymy. Nie no, e, tak w słońcu to ten kantar się nie różni aż tak e, odcieniem od szapraka. No dzisiaj będziesz różowa princes, różowo-fioletowa. No super. E, tak prędzej może co? Ale jaja. Kto to widział, żeby wodzę do kantara? <laughs> Ale śmiesznie wyglądasz. Jeny koniu. Dobra. E, mi zaraz ten kask normalnie z głowy zleci, nie? Bo ten kask jest mega lekki, a, <laughs> a ta kamera trochę waży niestety. Myślę, że ciut, ciut jest cięższa od GoPro.
I to chyba jedyny minus, jaki znalazłam na razie tej kamery. Na razie same plusy, bo jeszcze montowałam wcześniejsze dębowanie, co nagrałam wczoraj Hakamady. I byłam mega zadowolona. Znaczy no, Wilbera też dębowanie, tak, dokładnie. Dobra, chodź Haki. Dawaj, Zenek. Jednak to był zły pomysł z tą nakładką, bo ona jest bardziej na siodło jeżdżeniowe i tu mi trochę blokuje. O właśnie, widzicie, o co chodzi? Nie wiem, czy to widzicie. Może widzicie. O, do tych klocków tak za bardzo. Dobra, trudno. Niech będzie, ale ogólnie wygodnie, wygodnie. Uwiąz, uwiąz wzięłam, bo ja się puściłam Wilbera, żeśmy do lasu weszli. I teraz Wilber ma bardzo dużo energii. Nawet bez komentarza, Wilburku. No. Naprawdę jestem ciekawa, czy ja to dobrze podłączyłam. Jak będzie słychać, bo pierwszy raz jadę z taką kamerką sportową plus ten, plus ten mikrofon. Ja muszę zobaczyć, jak to będzie, jak będziemy galopować, nie? Oczywiście na szlak konny wjeżdżamy. Ajbek! Zaraz zobaczymy, patrzcie, pochwaliłam dziada i dupa. O, biegnie. Jeny, Wilburku. A ty jakiś Arab czy co? Turbokuc? A tymczasem Hakamada, patrzcie, Hakamada w ogóle nie reaguje na jego takie wybryki. No chyba że czegoś się spłoszy naprawdę takiego ten, to trochę się wzdrygnie, nie? No bo wiadomo. Ale że jak on tak sam z siebie przyspiesza, zwalnia, nie wiadomo co robi, to jej to się nawet nie chce. No jeśli chodzi o to, że jak jest jeździec na grzbiecie, tak? Bo jak jest luzem, to każdy wie, że Haki wtedy się zmienia. Haki wie, że jest wolna wtedy. I bryka, hasa, no ja wiem, a teraz patrzy na matkę, ja wiem, no super jesteś koniem. Wyszkolonym, że normalnie, nie, nie wiem, le- lepiej niż ze snów. Tutaj w lewo, Wilburku. Lewo, lewo, Wilburku. Patrz ty no. Dawaj dziadu, dawaj, chodź, chodź, Ostwind. Pięknie to galopujesz pod tą górę, super. No, hopaj. Ale wiesz co? <laughs> Widzieliście to? No pięknie koń zrobił. No dawaj, skaczesz? Nie. Ale a koń umie tak kusować, Wilbuś? To normalnie naturalne drągi są. W sumie drągi są naturalne, bo są z drewna, iks de. <laughs> Ale wiecie, o co chodzi, takie leśne. Wilbuś, ale patrzcie, jak on się pcha na czołowego, nie? Wcześniej jak go luzem puszczałam, to przecież gdzie tam? To on biegał, ale od razu na tył Hakamady szedł. A teraz, jak ja cały czas jako czołowa jeżdżę na nim w tereny, to ten to po prostu zrobił się taki odważny. O, odważny, zarazem trochę głup-, głupkowaty. Wybrał sobie trasę bez błota. Tak, a my idziemy błotem. Wilburku!
Tak, tak, jest. No, patrz na nie. Nie no. Jak ty pięknie kusujesz, Wilbuś, naprawdę. Jestem pełna podziwu, że koń tak potrafi kusować. I kupa. Dawaj, turbo! Patrzcie, patrzcie, jak on potrafi. On nie potrafi. Pięknie po tym błocie, Wilburku. Super. <laughs> On se urządza trening po prostu, Hakamada, ja nie wierzę. Konie w ogóle się zmęczyły cały czas pod górę. Dobra. E, cofam to. Jednak Hakamada się zmęczyła. Bo ten to po prostu, on się zmęczył, ale widzę, że on ma energii za dużo dzisiaj, Wilburku. A masz taką grubą sierść, przypominam. Grubszą od Hakamady, trzy razy bardziej. A tak odwalasz. Naprawdę, albo jest bardzo szczęśliwy pewnie, że już trawa jest, idziemy, ciepło. Nie wiem, albo szybciej chce sierść zgubić, bo jego ciało pewnie pomyśli, o, już się za często pocę. No to idzie wiosna. W takim razie trzeba zrzucać. No weź sobie haki, weź. Skubnij skitelsa. Mam nadzieję, że ta droga nie jest z błota, bo tu te ciągniki, nie ciągniki jechały. Urku! Się prt. No super hucu. No dawaj, Stachumy. Biegniemy. Tak, super! Daj, pokaż, jak ty zapierniczasz. Dobrze. Dobry koń, super. Jeny, w tym siodle to ja w ogóle mogę galopować. Uhuhu. Ale będziemy chyba skakać przeszkodę. Dawaj, haki. Musisz odmierzyć. Błagam cię, skocz. Dawaj. Dobry, super. I dajesz. Super koń. Dawaj. Dobrze. Super. I patrzcie, puszczam wodę. Prut. Dobry. I prut. I stęp.
Super, Wilber! Patrzcie, Wilber też dał radę. Super! To jest ukochany koń. Na kantarze, proszę bardzo. Brawo, ładnie wymierzyłaś. No już z tym pikiem idziemy, no. Dobra, jednak Wilbuś zaliczył tarzanie. Akurat na drzewo musiał. No super hucuneczek. Ty haki się wytarzasz, ale na pastwisku niestety. O, piękna gała, no mówiłam. To widzicie, jakby ten kantar z AnnSquad skończył. Właśnie tak. Krzyśku, ja wiem, Nusiu, no. Potem się tarzasz, dobrze? Dobrze? No to chodź. Super koń, super. Już idziemy. O! I poszła haki się tarzać na koniec. O, jak dobrze, koniu, jejku. No pięknie.